Wybór. Mamy wolny wybór, ale czy gdy, gdy mamy wolny wybór, to jest dobrze? Ja uważam, że tak. Bo wybór to jest zawsze, kiedy chcemy. Nikt nie każe nam wybierać, co robić mamy lub co będziemy robić. Musimy mieć wybór w życiu zawsze. Kiedyś nastąpiły wolne wybory, bo kiedyś nie wolno było wybierać kobietom czy mężczyznom. W ogóle nie było wolnych wyborów. Czyli nie, nam, nam nie kazano wybierać, kiedy chcemy. Czy nam przykazywano, kogo chcemy wybrać, kogo mamy wybrać, ale nie mamy, nie mieliśmy wolnego wyboru. Czy teraz jak mamy wybór, czy możemy, czy możemy decydować za siebie? To jest dobrze? Tak. A jak, jaki wasz wolny wybór jest? Subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Ocencie sami ten film, czy wybór jest właściwy? Ja uważam tak. A wy subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Napiszcie wybór, a ja przypnę wam serduszko.